Lasa.
Lasa, lasa, hasaj, hasaj.
Hasara pasa.
Hasa, hasa. Hasara, hasa.
Hasara pasa.
A ja, jakiego kwasa?
Jaraj tak.
Pojara.
Mamy pojebane mózgi.
Dawać giętę.
Z płonących miast.
Dlaczego dobrze się bawią? Patrz to. Ja zapierdalę tutaj.
Na kamieniu kamień. Na kamieniu kamień. Bo co zostanie?
Zostanie las.
I garbata brzoza.
Na dolnym na skrzypcach będę napierdalał.
Soja.
Mogę się założyć, że kurwa będzie pokazywane w telewizji z czerwonym.
Podoba mi się, nie to, że kurwa wiesz. Tak, Janosika się nie.
Co się tyczy żab i ptaków, ryb, wiewiórek i ślimaków, to niech to wszystko jest. Pod warunkiem, że my też. Jak przestanie kiedyś być, to się gwiazdom będzie śnić i z tęsknoty im popłyną łzy. Stary kamień łza ożywi, wylśni, ściepli, wyszczęśliwi. Sól rozpuści głaz, a promień z wypłakanych gwiazd się zdziwi. Tak daleko nam do gwiazd, a blisko tak, gdy przyjdzie czas, że aż księżyc się roztkliwi. E tam, e tam, niedaleko.